Zioła. Bez nich smak wielu potraw nie byłby już taki sam. Myślę, że każdemu z nas chociaż raz brakło ulubionej przyprawy w kuchni, dlatego warto jest je hodować u siebie w ogrodzie, w donicach, na tarasie czy na okiennych parapetach. Żeby zioła zdrowo rosły, dawały obfite zbiory oraz służyły nam wiele lat, musimy zapewnić im odpowiednie warunki i o tym właśnie dzisiaj. Zapraszam! Mówiąc o ziołach, warto wiedzieć, że możemy je podzielić na te jednoroczne, dwuletnie oraz wieloletnie. Do jednorocznych zaliczymy na przykład bazylię, trybułę ogrodową, koper ogrodowy i cząber ogrodowy. Pietruszka i kminek zwyczajny będzie z kolei ziołem dwuletnim. Chociażbyśmy się bardzo starali, nie damy rady hodować ich przez dłuższy czas. Naturalną koleją rzeczy jest to, że obumierają i musimy wysiewać je na nowo lub zaopatrywać się w nowe sadzonki. Wieloletnie zioła zazwyczaj nie sprawiają większych problemów w uprawie. Wśród tych ziół wyróżnimy takie, które są mrozoodporne i możemy przezimować je w gruncie. Będzie to na przykład mięta pieprzowa, oregano, czyli lebiodka, tymianek, czyli macierzanka, szałwia, lawenda, lubczyk, estragon, melisa i szczypiorek. Mamy też takie zioła, które potrzebują trochę wyższych temperatur i na okres zimy musimy przenieść je do chłodnego pomieszczenia lub zimowego ogrodu. Będzie to na przykład majeranek, kolendra, rozmaryn i liść laurowy. One nie przetrwałyby mrozów na zewnątrz i z tych względów często mówi się, że są to zioła jednoroczne. Ponadto zioła możemy podzielić na te, które lubią słońce i tylko z dużą jego ilością będą rosły bujnie i zdrowo. Będzie to większość ziół, szczególnie słońce lubią oregano, majeranek, melisa, lawenda i bazylia. Jednak jest kilka ziół, które preferuje bardziej półcieniste stanowisko. Będzie to na przykład mięta, czosnek niedźwiedzi oraz kozłek lekarski. W półcieniu poradzą sobie też zioła takie jak pietruszka, lubczyk, rukola, koperek czy kolendra oraz estragon i rozmaryn. Poza odpowiednim stanowiskiem do właściwej uprawy konieczne jest zapewnienie odpowiedniego podłoża ziołom. Zioła nie lubią przelewania i zalegającej wody w doniczce, dlatego przy ich sadzeniu ważne jest zapewnienie im drenażu oraz przepuszczalnego i żyznego podłoża. Jest to szczególnie ważne, jeśli zasadzimy te zioła w donicy. Większość ziół zdecydowanie lepiej zniesie chwilowy niedobór wody niż przelanie, dlatego na spód donicy zawsze dajemy warstwę drenażu, na przykład kermazyt. Ja stosuję ziemię do warzyw wymieszaną z perlitem i hydrożelem. Sadząc zioła w donicach, pamiętajcie też, żeby nie wsadzać zbyt dużo sadzonek do jednej donicy. Do takiej jak tutaj wystarczą w zupełności trzy sadzonki. Zioła tak samo jak inne rośliny potrzebują miejsca, żeby się rozrastać. Przy sadzeniu ziół i warzyw warto też zwracać uwagę, które zioła można sadzić razem, a które mają na siebie negatywny wpływ. Tabelek z takimi informacjami jest w internecie bardzo dużo. W opisie podlinkowałam Wam dwie takie przykładowe strony, jeśli oczywiście jesteście tym zainteresowani.
Jedną z najważniejszych zasad przy hodowli ziół jest ich regularne przycinanie. Zabieg ten stymuluje wzrost roślin. Powinniśmy je ścinać nawet jeśli ich nie potrzebujemy w danym momencie. Nadmiar ziół zawsze możemy ususzyć lub zamrozić i zostawić je sobie na okres zimowy. A jak przezimować zioła, jeśli hodujemy je w donicach? Hodując wieloletnie mrozoodporne zioła w gruncie, w ogrodzie nie musimy martwić się o ich przemarzanie. Jednak e, jeśli trzymamy je w pojemnikach, musimy je odpowiednio zabezpieczyć, żeby przetrwały do wiosny. Donice najlepiej jest zabezpieczyć z każdej strony styropianem, minimum o dziesięciocentymetrowej grubości. Podstawę rośliny obsypujemy korą. Naziemną część roślin natomiast owijamy agrotkaniną. W bezmroźne dni pamiętajcie o podlewaniu roślin. Bez wody zasuszylibyśmy je i one po prostu nie przetrwają. Zioła, które nie zimują w gruncie, późną jesienią przenosimy do chłodnego pomieszczenia i podlewamy raz na jeden do dwóch tygodni. Jeśli chodzi o nawożenie, to nie jest ono potrzebne przy ziołach jednorocznych. Zioła wieloroczne najlepiej zasilać nawozem do ziół i warzyw raz na około dwa tygodnie. A tak wyglądają moje donice z ziołami. W tej donicy możecie zobaczyć dwie sadzonki mięty, a w środku szczypiorek. Szczypiorek możecie ścinać nawet kilka razy w sezonie, myślę, że spokojnie pięć czy sześć i on będzie odrastał. Tutaj jest druga donica z miętą w innej odmianie. To jest mięta cytrynowa, ma zdecydowanie grubsze liście. Jeśli lubicie miętę i chcielibyście się dowiedzieć więcej na jej temat, e, jej uprawy, jej rozmnażania, to nagrałam e, o niej osobny film, e, powyżej link. Obok mięty natomiast posadziłam rozmaryn i te dwie donice trzymam w półcieniu. Natomiast kolejna donica, w której jest oregano, melisa oraz także rozmaryn, trzymam już w pełnym słońcu. Bardzo jestem ciekawa, jak będzie rósł rozmaryn w tak różnych warunkach. Tutaj z kolei możecie zobaczyć donicę z tymiankiem, majerankiem, oregano cytrynowym oraz na końcu oregano zwykłym w innej odmianie. W ostatniej donicy mam posadzoną lawendę francuską oraz kocimiętkę. Tak, to też są zioła. Kocimiętka znana jest zwłaszcza z tego, że wydziela specyficzny zapach przyciągający koty, ale ma wiele więcej właściwości, ale o niej nagram osobny materiał. Lawenda francuska natomiast nazywana jest często również lawendą arabską lub hiszpańską. W naszym klimacie jest uprawiana raczej jako roślina jednoroczna. Zimuje tylko w pomieszczeniach. Lawenda kwitnie w kwietniu i maju oraz powtórnie we wrześniu. Występuje w barwach fioletowej, różowej, purpurowej oraz białej. Gatunek ten jest bardzo mało odporny na niskie temperatury. Zamiera już przy minus ośmiu stopniach. W związku z czym najczęściej jest wybierana na roślinę pojemnikową. Na okres zimy przenosimy ją do widnego, chłodnego pomieszczenia i nawadniamy. Ziemia w jej doniczce nie może zupełnie wyschnąć. Przycinamy ją dwa razy w roku, zaraz po kwitnieniu.
Z takich ciekawych ziół na koniec chciałam Wam pokazać jeszcze oregano kubańskie. Możecie je trzymać w ogrodzie tylko w okresie letnim. Na zimę trzeba go przenieść do pomieszczenia. Ja natomiast uprawiam go cały rok w domu. Trzymam go na parapecie okna w sypialni, ponieważ doskonale odstrasza owady, w tym komary. Taki naturalny off. Polecam wszystkim. Zdecydowanie moim ulubionym ziołem jest mięta oraz oregano. Uwielbiam ich smak. Ponieważ naprawdę lubię miętę, mam tutaj jeszcze jedną jej odmianę, miętę pieprzową. Ta odmiana jest chyba najbardziej znana, ponieważ dodawana jest do drinków i jest to chyba również najbardziej aromatyczna odmiana. A słyszeliście, że jest mięta czekoladowa? Jest to niezwykle ozdobna odmiana, ma liście zabarwione na lekko brązowy kolor i białe kwiaty i wydziela zapach będący połączeniem mięty i czekolady. Dajcie znać, czy słyszeliście i czy macie taką odmianę u siebie. Jednak zioła to nie tylko wspaniały aromat. Wiele z nich przepięknie kwitnie i stanowi wyjątkową dekorację w naszych ogrodach czy donicach. Jeśli chodzi o walory estetyczne, to u mnie zdecydowanie wygrywa lawenda oraz szałwia. Zobaczcie, jak one pięknie kwitną. A które zioła wy lubicie najbardziej? Dajcie znać w komentarzach. Pozdrawiam! Jeśli przedstawione treści Ci się podobały, daj łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zacznij już teraz i nie przegap kolejnego filmu NaDanyTemat.